Wejście na teren portu jest na własną odpowiedzialność. Malutka jest w porównaniu z tą, którą chodzę na co dzień. I tutaj wlazł lis i niestety rabował tę lunetę. Musiałbym mieć jeszcze wyżej. I to o tyle, no całkiem sporo. Zaletą lunety prostej jest to, że... Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj Ptasia Strefa prawie tak daleko na północ w Polsce, jak tylko się da, bo jesteśmy na przylądku Rozewie. Jeszcze mnie w szkole podstawowej uczono, że jest to najdalej wysunięty punkt w Polsce na północ, ale pomierzono w latach 2000, że tak naprawdę ten punkt leży przy miejscowości Jastrzębia Góra, czyli nie wiem, trochę ponad kilometr stąd na zachód. I tam on jest najdalej wysunięty i różnica jest aż 2 metry, 2 metry, więc jesteśmy daleko na północ, a jesteśmy dzisiaj na liczeniu zimowym ptaków zimujących nad Zatoką Gdańską. I uwaga, Zatoka Gdańska zaczyna się od przylądka Rozewie. Ona wcale się nie zaczyna gdzieś w Helu, tam Zatoka Pucka jest. Natomiast tutaj się zaczyna Zatoka Gdańska, to jest jej umowny zachodni kraniec Zatoki Gdańskiej zaczyna się właśnie tutaj. A wybrałem to miejsce dlatego, że mamy przetestować sobie dzisiaj lunetę firmy Delta Optical. Jest to najwyższa luneta, jaką ta firma produkuje, przynajmniej na razie. Delta Optical Titanium 65 ED. Dostaliśmy ją do testu i stwierdziliśmy, że no najlepiej ją przetestować w boju, a gdzie w boju, jak nie na liczeniu ptaków nad Zatoką Gdańską. Wybraliśmy jeden z najładniejszych odcinków, bo jest ładny odcinek. Kompletnie nie mieliśmy wpływu na pogodę, bo pada i ma padać coraz gorzej, ale spoko. Najważniejsze, że nie ma sztormu. Tutaj był sztorm w piątek taki, że nie dałoby się ptaków zupełnie policzyć. Dzisiaj nie jest źle. Fala jest jeszcze jakaś martwica, ale ona nie będzie utrudniała liczenia, jest spoko. Zatem będziemy testować tą lunetę w boju i nie będę jej topił, ale fajnie, że pada. Zobaczymy, jak tam jej wodoodporność, czy nie zacznie gdzieś w środku parować. Mam nadzieję, że nie. Nie ma co przedłużać, idziemy wyciągać lunetę do boju, przygotować się do tego liczenia i zaczynamy.
Uwaga! Podczas filmowania niniejszego odcinka w kamerze było ustawione automatyczne odszumianie mikrofonu. Czy to dobrze, czy źle, trudno powiedzieć. Z pewnością zaciera się obraz warunków, jakie panowały tego dnia w terenie. Żeby nam to jednak nie uciekło, to mały fragment nagrania z wewnętrznego mikrofonu kamery. Prawda, że fajnie? Dlatego w obrazie macie faktyczny obraz tego dnia, a w tle podłożony dźwięk spokojnego morza nagrany miesiąc temu. Luneta przychodzi w solidnej walizce, która pozwala na jej bezpieczne przechowywanie i transport. My oczywiście tę walizkę zostawiliśmy w domu. Mała luneta zabezpieczona bluzą z polaru bez problemu znalazła miejsce w plecaku.
Malutka jest. W porównaniu z tą, którą chodzę na co dzień, to to jest maleństwo.
Maleństwo, mniejsza średnica obiektywu. Zobaczymy, jak się sprawdzi w tych warunkach dzisiaj, bo dzisiaj jest dosyć ciemno. Ale jest maleństwo, to kilo 300 ma ważyć tylko. I rzeczywiście jest połowę mniejsza od lunety, której używam na co dzień. Ale jak najbardziej to luneta. Jest do niej taki pokrowiec jeszcze, ale nie będziemy go zakładać, bo po co ma być cały mokry. Lepiej, żeby była tak jak jest. No i przypięta i gotowa. Można ją jeszcze tu sobie wyważyć. O, teraz jest dobrze. Maleństwo. Mamy zoom do dyspozycji od 15 do 45 razy, w zupełności wystarczy. Takich zoomów powyżej 60 to ja używam bardzo rzadko. Skoro jesteśmy, mamy pokazywać lunetę, to będzie świetna okazja, żeby w ogóle podczas tego liczenia poopowiadać o lunetach, bo od 10 lat chyba nie było. Czasami się gdzieś tam luneta pojawiła, ale nie było ogólnie o lunetach, co to jest za urządzenie, gdzie i kiedy się sprawdza do obserwacji ptaków, więc na przykładzie tej małej lunety będzie można o tym opowiedzieć, ale zacznę teraz od policzenia ptaków. O, pierwsze lodówki. Pierwsze tej zimy moje lodówki. Dwa samce sobie lecą, daleko. A tak poza tym jeszcze szału nie ma na morzu. Lodówki pokażę wam tylko na zdjęciu, bo te poleciały daleko, nie było szans, żeby je sfotografować, sfilmować. Ale jak na taką małą lunetkę obraz całkiem, całkiem jasny i ostry. Ostry jak trzeba, niczego mu nie brakuje. Ten odcinek liczenia to jest taki, który lubi zaskakiwać fajnymi gatunkami. Trzecia lodówka sobie leci. Ale na morzu nie ma kompletnie nic jeszcze. Bo tutaj potrafią być jakieś edredony, jakieś nury się potrafią pojawić. Jeszcze zawsze sprawdzę, czy wszystko tu trzyma. Jak trzyma dobrze, to można się zbierać. Ciach. No i trzeba zmoknąć swoje. W czasie obserwacji lunetą w deszczu są dokładnie te same zasady, co przy lornetce. Tu jak się trochę wody dostanie, to się specjalnie nic nie dzieje, nie przeszkadza to mocno, natomiast jak tu wejdzie kilka kropli, to one faktycznie szybko zaczynają zasłaniać. Stąd z reguły w deszczu zawsze się przy obserwacji ma chusteczki higieniczne, których ja też mam gdzieś cały zapas. Więc nie chodzi o to, żeby wycierać, tylko zbierać tą wodę delikatnie.
Tu jest 6 samców, 2 samice. Czy one dolecą tutaj? Siadajcie tu, siadajcie tu, siadajcie, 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 siadajcie. Teraz 3, 2, 1, siadać, siadać. Siadać, dobrze. I bardzo dobrze. CH ci 6, 6, 5, 11 samców, 5 samic. Trzeba kartkę zmienić. Melanita nigra, jedna w locie. Ona leciała nie wiadomo skąd, dokąd, raczej nie ptak tutaj przysiadujący. Kormoran. Wcześniej były kormorany. 1. 94 lodówki, już bez podziału na płeć. To są w większości samce. Jak liczę, co jakiś czas się muszę zatrzymać, dlatego że ptaki mi podskoczą na wodzie, bo jest fala, fala je zasłoni, trzeba chwilę zaczekać i kontynuować liczenie. Tak to działa. Tak, i tam było jeszcze 16 gągołów. Perkus dwuczuby też był jeden i to nie w locie, tylko ten był siedzący. Korzystamy tego, że nie pada, to powiem wam kilka słów o lunecie. Są dwa podstawowe typy lunet używanych, tych jednookularowych. Jednookularowa luneta obserwacyjna, są dwa podstawowe typy. To jest luneta prosta i luneta kątowa. Tu na przykładzie tej Delty Titanium jest to typowa luneta kątowa, gdzie okular jest skierowany względem tutaj obiektywu pod kątem 45 stopni. W lunetach prostych po prostu obiektyw stanowi przedłużenie okularu. I teraz czym to się różni? To się różni tym, jak chcemy tej lunety używać. Większość ornitologów, zdecydowana większość, tych, których ja znam, zresztą ja też jestem zwolennikiem, korzystamy z lunet kątowych, dlatego że jest łatwiej je sobie ustawić do obserwacji. Gdybym miał okular prosty, lunetę musiałbym mieć jeszcze wyżej. I to o tyle, no całkiem sporo. Zaletą lunety prostej jest to, że łatwiej jest nam znaleźć to, czego szukamy, bo to jest na przedłużeniu po prostu naszego wzroku, a tutaj nie. Ale wadą jest właśnie to, że czasami jest problem z ustawieniem tego na statywie i jeden i drugi system ma swoich zwolenników i przeciwników. No i tak to jest. Czyli mamy kątowe i proste. To jest typowa luneta kątowa. Te lunety też mogą się różnić między sobą umiejscowieniem pokrętła ostrości i ilości pokręteł ostrości. Tutaj mamy pierścień Na korpusie. I to jest ciekawe rozwiązanie, coraz częściej stosowane, dlatego że zazwyczaj są pierścienie tutaj do ustawiania sobie, takie małe pokrętło, ale to pokrętło odstaje i wadą w transporcie gdzieś może być to, że jak to walniemy, możemy to uszkodzić. W każdym razie tu jest w ten sposób schowane i to też w zależności od tego, co komu jest wygodniej. Ja całe życie chodziłem z pokrętłem tutaj i tak sobie ustawiałem. Też pokrętła są różne, niektóre są tak, że mają dwa stopnie ustawienia, jeden taki tak zwany zgrubny i drugi dokładny, albo niektórzy mówią śruba mikro i makro, taka, żeby sobie mniej więcej ustawić, ostrzyć, a drugim sobie doostrzyć, takie też są. To jest to, co komu wygodniej. Obserwuję tą lunetą, nie wiem, od pół godziny ptaki, kręcę sobie tym pokrętłem, ono chodzi prawidłowo, jest w porządku, nie przeszkadza mi zupełnie, więc tym się lunety generalnie między sobą mogą różnić. I teraz tak, jak lunety wybierać? Obowiązują dokładnie te same zasady, jak w przypadku lornetki. Tak naprawdę w ogóle najlepiej jest sobie lunetę wcześniej obejrzeć, zobaczyć, popatrzeć przez nią, a nie kupować w ciemno. To jest najlepsza rzecz, jaka może być. Musimy sobie też zadać pytanie, jak będziemy tej lunety używać. Gdybym miał dużo się przemieszczać, dużo chodzić, dużo bywać w terenie, gdzie zależy mi na tym, żeby zabrać dużo sprzętu, mała luneta, taka jak ta, jest spoko rozwiązanie. Z małą lunetą zawsze jest ten problem, że ona z reguły ma mniejszą średnicę obiektywu i to tak jak przy lornetkach. Jak będzie ciemniej, to będzie troszeczkę gorszy ten obraz niż w przypadku lunety z dużym obiektywem, więc zasada jest dokładnie ta sama. No ale to jest coś za coś. Ta luneta uważam jak na taką małą, ja jestem pozytywnie zaskoczony obrazem z niej. Jest niekoniecznie najbardziej jasno. Pada deszcz co chwilę, chmury, a i tak bez problemu te ptaki można sobie tutaj fajnie poobserwować. Oczywiście jak ten zoom zwiększymy, bo ja głównie obserwuję w tej chwili, mam ustawiony zoom na jakieś 35, czyli gdzieś tam środkowa wartość. Kiedy przestawię go na 45, no to ta jakość obrazu spada, ale tak jest w większości lunet zoom. I to jest właśnie jeszcze jedna rzecz o lunetach. Lunety często mają wymienne okulary. Tutaj ta przychodzi już z okularem i nie widziałem, czy jakieś okulary są dostępne do niej, czy nie. W każdym razie są lunety, gdzie można sobie okular zmienić. Na przykład są ze stałym powiększeniem albo ze zmiennym zoom. I znowu są plusy i minusy. Zawsze stałe powiększenie będzie dawało nam lepszy obraz. Jak ktoś robi digiscoping, czyli będzie chciał zdjęcia w super jakości przez lunetę robić, to pewnie na tym może zyskać. Ale traci tą elastyczność. Jeśli ja na przykład miałbym tu ptaka i on by miał obrączkę, I okazuje się, że mam 35 razy powiększenie, no i nie mogę tego odczytać, bo mi trochę brakuje. Tutaj nie ma problemu, sobie podjadę, ok, na krawędziach gdzieś ostrość spadnie, ale w centrum obrazu ja sobie dalej to ustawię, wyostrzę, odczytam numer. Nie zrobię pięknego zdjęcia, ale będę coś miał. Zawsze to jest jakiś kompromis.
No dobra, co jest ważniejsze, lornetka czy luneta? I tu sprawa jest prosta, zdecydowanie lornetka. Jest zawsze pod ręką i pozwala szybko reagować na ptaki, które potrafią pojawić się znikąd i po kilku sekundach już ich nie ma. Luneta to doskonałe uzupełnienie lornetki, zwłaszcza tam, gdzie od ptaków dzieli nas większy dystans. Zatem gdzie najlepiej się sprawdzi? Nad wszelkimi zbiornikami wodnymi, gdzie obserwujemy ptaki z dystansu oraz na otwartej przestrzeni. Luneta pozwala przeglądać duże stada gęsi czy żurawi na polach, pozwalając utrzymać do nich dystans, którego ptaki się nie płoszą. Lornetką możemy takie stado namierzyć, a lunetą dokładnie przejrzeć. Sprawdzi się to podczas monitoringu aktywności ptaków drapieżnych. Znajdując się w dobrym punkcie widokowym, lunetą obejmiemy obserwacjami znacznie większy obszar niż lornetką. Luneta sprawdzi się także do odczytywania numerów obrączek, np. na mewach siedzących gdzieś na dachu czy lampach oświetleniowych.
No i teraz na pewno się zastanawiacie, to ile musi kosztować luneta? I lunety kosztują różnie. Można znaleźć za 500 zł, można znaleźć za 20 tysięcy. Zawsze będzie tak, że z tą ceną będzie wzrastać jakość, tylko pamiętajcie, jak kupuje się lunetę, to jest luneta nie na jedno wyjście. To jest luneta, którą się kupuje najczęściej na lata, więc warto się dobrze zastanowić, czy lepiej wydać mniej i po prostu potem ganiać po serwisach, albo martwić się, kiedy luneta się okazuje, że przecieka, że coś się tam pojawia w środku, a nie powinno. Ta luneta kosztuje około 2,5 tysiąca złotych i ja uważam osobiście, że stosunek jakości do ceny jest jak najbardziej. Generalnie pośród ornitologów mówi się, że od około 2000 w górę to są te lunety, które w ogóle warto się zastanawiać jako lunety do pracy. Do pracy. Komuś może wystarczy słabsza, ktoś będzie chciał zaszpanować i mieć lepszą. Różnie.
Czy warto zabrać lunetę do lasu? I tak, i nie. To zależy. Ja na co dzień używam znacznie większej i cięższej lunety. Często idąc do lasu chcę przeczesać możliwie duży teren w jak najkrótszym czasie. Sprzętu zazwyczaj mam ze sobą dużo, zatem luneta stanowiłaby mało przydatne i rzadko używane obciążenie. Ale gdybym chciał się wybrać na bardzo powolny spacer z możliwością dokładnego pooglądania sobie ptaków i cieszenia się takimi obserwacjami, na przykład obserwacjami dzięciołów, to luneta, niekoniecznie duża, może być świetnym wyborem, bo całkiem fajne jest oglądanie dzięcioła o tak.
Ale taki widok jest jeszcze lepszy.
O, i taka ciekawostka. Tak wygląda przystań rybacka numer 18, Chłapowo. Tak, tutaj są takie łodzie przybrzeżne, rybackie do stawiania sieci. Zobaczcie, a w tym klifie tam u góry takie dziurki, nie? Widać? Widać. Widać. Tu jest kolonia brzegówek. Latem to sobie normalnie siedzą jaskółki. Jaskółki z jednej i z drugiej strony. To jest niesamowicie. Bo tutaj są schody do góry. I tutaj rybacy sobie opuszczają te łodzie na takich linach. Tu je mają wysoko wciągnięte. Taka nietypowa, nietypowa przystań rybacka. I zresztą tutaj zarządza ten port Władysławowo. A tutaj jak podejdziesz trochę bliżej, to widać, że jakiś drapieżnik się niestety dobierał do tych norek. Prawdopodobnie lis. Lis tak często robi. Jak mam możliwość dostania się, o, rozkopane są ewidentnie, przez lisa się dostawał do tych norek i tam wyżej też. I tutaj wlazł lis i niestety rabował te brzegówki, ale jak widać nie wszystkie. Część dziurek jest nienaruszonych i one sobie w tym klifie tutaj, proszę bardzo, czyli nad morzem, brzegówki też jak najbardziej mogą sobie w skarpach norki kopać. Fajnie widać w ogóle przekrój różnych warstw. Ja się kompletnie na tym nie znam, ale fajnie to wygląda. Fajnie to widać. Superancko. Ślady pobytności ptaków z okresu lęgowego. No i ślady też, no, drapieżnictwa ze strony lisa, który do tych jaskółek się tutaj niestety dobierał. Kto wie, czy to nie jest jedna z najmniejszych, a może najmniejsza przystań w Polsce, co? Nie mam pojęcia. W każdym razie taka nietypowa, oni sprzęt trzymają tam u góry. Jak trzeba, jak idą jakieś sztormy, to w stanie są te łodzie sobie na linach do góry wciągnąć. Więc taka ciekawostka. Więc de facto jesteśmy już w porcie Władysławowo, ale jeszcze trochę tak, trochę nie. No dobra, idziemy dalej.
Luneta ma też pewne wady. W teren trzeba ze sobą zabrać statyw z głowicą, najlepiej głowicą dwukierunkową. Ja używam ciężkiego i mocnego statywu z niewielką olejową głowicą wideo. Do tej delty może był on nawet za ciężki. Z drugiej strony mocno wiało i ciężki statyw z pewnością generował mniej drgań. Jest też mniejsze ryzyko, że wiatr go wywali, kiedy go nie trzymamy. Tak, to się może zdarzyć i nieraz się zdarzało. I nie tylko mi.
I wylądowaliśmy w porcie Władysławowo. Się pogoda troszeczkę poprawiła. Jak byliśmy jeszcze na plaży, to ptaków zrobiło się bardzo mało. Teraz jesteśmy w porcie, spodziewałem się, że będzie więcej.
Ale ptaki są, tylko są na odcinku, który już nie jest mój. Natomiast sztuka polega na tym, że trzeba policzyć mewy, które siedzą na dachach. Ktoś powie, że to nie da się tego zrobić, ale da się zrobić. Ja w tej chwili nie mam pojęcia, ile tu jest odległości do budynku, na którym one siedzą stąd, ale spokojnie lunetą jestem w stanie gatunki oznaczać i dokładnie je policzyć. To jest o tyle łatwe, że mewy jak siedzą, to siedzą, się nie ruszają. Więc nie ma problemu, udało mi się tutaj policzyć. To też trochę inaczej wygląda, jak wam to pokażę przez telefon, bo to wygląda tak, jak ja bym... Ja widzę je w telefonie bardziej oddalone niż patrząc przez lunetę faktycznie. Z przyłożenia ciach. No i teraz to jest zoom prawie największy w tej lunecie. No i mamy mewy siedzące na dachu z przyłożenia telefonu. Odległość, nie wiem, kilkaset metrów. Wyświetla wam się teraz dokładnie pod spodem, bo zmierzę to w domu. Ile metrów jest do tego budynku, bo to jest charakterystyczny budynek tutaj portowy, na którym sobie te mewy przesiadują i bez problemu można je sobie tutaj policzyć, nawet taki siedzące. Już widać troszeczkę się jakieś aberracje też pojawiają, ale to jest kwestia tego, że to jest naprawdę duże, duże przybliżenie, ale to specjalnie w niczym nie przeszkadza. Tu zimą naprawdę jest bardzo fajnie zimą, bo to jeszcze teraz jest październik, to się dopiero zaczyna, ale zimą tutaj bardzo często przylatują sobie lodówki i to właśnie w tym miejscu można je oglądać przy wyjściu do portu, wyjściu z portu. Tak, można sobie oglądać lodówki bardzo blisko, jak sobie usiądziemy gdzieś tutaj. Wejście na teren portu jest na własną odpowiedzialność, więc w porządku. Więc w porządku. Siedzi kormoran. Zaraz go też policzymy i przejdziemy dalej. No dzisiaj tak się złożyło, że mew w porcie jest mało. Nie wiem, może dlatego, że niedziela i może rybacy nie pływają. W każdym razie zazwyczaj jest ich tu więcej. Poza tym trzeba mieć jeszcze na uwadze, to jest jeszcze jesień. Te mewy tutaj dolecą, bo przylecą ptaki z północy, które będą tutaj chciały zimować. Więc to się jeszcze, ta liczba ptaków się tutaj na pewno zwiększy, jeśli chodzi o mewy. I na pewno pojawią się jakieś nurogęsi, jakieś gągoły czasami tu zaglądają, właśnie te lodówki blisko. To wszystko się fajnie tutaj w tych basenach portowych tutaj w porcie Władysławowo ogląda. Zresztą był film o tym porcie i można zobaczyć sobie, ile tam jest ptaków zimą, bo akurat był robiony zimą, w okresie zimowym. A tu sobie śmieszka siedzi. Jedna. Tutaj na falochronie nie ma nic. Jeszcze zobaczymy, bo trzeba dokładnie przejrzeć. Czasami mewy siedzą gdzieś na nabrzeżu. Zobaczmy tam. Tak, tam trochę ich siedzi i trzeba je też policzyć.
Dobra. Więc teraz z przystawką to się przynajmniej nie giba.
A jak sprawdziła się mała Delta Optical Titanium w boju? Według mnie zdała egzamin bardzo dobrze. To mała luneta. Było pochmurno i dość ciemno, a i tak dało się prowadzić obserwacje i ani razu nie odczułem, że jest mi za ciemno. Chwilami lało niemiłosiernie. Mokra była niemal cały czas. Nie zaparowała od środka. Ani na dworze, ani w domu po nagłej zmianie temperatury otoczenia. A to znaczy, że jest szczelna. Na mniejszych powiększeniach obraz jest ostry niemal do samej krawędzi. Przy wyższych powiększeniach krawędzie robią się nieco bardziej rozmyte, ale w niczym to nie przeszkadzało, bo centrum obrazu dalej jest ostre. Przy największym powiększeniu ostrość trzeba ustawiać, wykonując dość delikatne ruchy. Czasem widziałem nieznaczne aberracje chromatyczne, ale nie przeszkadzały w obserwacjach. Najwięcej było ich na zdjęciach wykonanych telefonem i nie wiem, czy to kwestia lunety, czy jednak telefonu. Podobne rzeczy widywałem także w droższych lunetach innych producentów. I coś, co mnie mile zaskoczyło. Muszla oczna wysuwa się na tyle, że zdjęcia z przyłożenia mogłem robić po prostu opierając o nią telefon. Szybko i skutecznie. W mojej większej lunecie nie jest to takie łatwe i trzeba się gimnastykować. Pomimo że mieliśmy przystawki, to z ręki też dało się zrobić fotkę i film. Wiem, wiem, telefony są różne i z każdym modelem może być inaczej. Niemniej u mnie działało.
No i skończyliśmy liczenie. W porcie Władysławowo szału nie było, jeśli chodzi o ptaki, bo mewy jeszcze nie przyleciały wszystkie i gdzieś część ich wywiało. Część widzieliśmy, że siedzą na plażach nie naszego odcinka. Zatem wcale nie było ich tak dużo, jak się spodziewałem. Natomiast jeśli chodzi o lunetę, no to zdała egzamin. Nie zamokła mimo silnego deszczu. Wszystko pracowało jak trzeba i dało się, mimo że to mała luneta z małą średnicą obiektywu, to spokojnie można było w takich warunkach obserwacje prowadzić. Więc lekko nie miała. Lekko nie miała. Luneta, która spokojnie do takich prac się nadaje. Więc ja jestem zadowolony dzisiaj, że wziąłem taką lunetę, dużo mniejszą niż moja i zdała egzamin. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć! Biegniemy na pociąg, żeby zdążyć. Następny za 1,5 godziny, a ciągle jest zimno.